Zapraszam na centralne dni pola klasy S firmy Syngenta. 6 czerwca, Kostrogaj koło Płocka na Mazowszu. Rozpoczynamy o 9, ale możecie przyjeżdżać do 12. Będziecie mogli zobaczyć różne programy ochrony roślin. Stosowaliśmy produkty chemiczne, biologiczne. Będziecie mogli zapoznać się z programem Cropwise, to jest programem do zarządzania gospodarstwem. Każdy będzie mógł zobaczyć, jak wygląda skanowanie gleby. Stworzymy dużą strefę ekspercką, gdzie będziecie mogli między innymi zapoznać się z różnymi technikami aplikacji, ale również mieszania środków ochrony roślin. Na specjalnym stanowisku będziecie mogli zobaczyć efekty porażenia patogenami roślin uprawnych. Tam będzie również można zdiagnozować przywiezione przez Was rośliny. Gwarantuję liczne niespodzianki. Przyjeżdżajcie. Kiedy? 6 czerwca. Gdzie? Kostrogaj koło Płocka na Mazowszu.